Cześć, to Xaorus, dzisiaj przedstawiam grę, jaką jest Allods Online, jest to mmorpg 3D w klimatach fantasy, które wyszło za pośrednictwem G-Potato na rynek światowy. My w tej chwili dostajemy polską wersję owej gry. Moim zdaniem jest to naprawdę olbrzymie wyróżnienie, gdyż dostajemy jednego z najdroższych darmowych mmorpg dostępnych na rynku. Naprawdę coś wspaniałego. Dodatkowo gra jest naprawdę przepięknie wykonana. A więc tak, tutaj już jak widzicie mam dwie postacie, zaklepałem sobie niki. No i teraz zobaczymy, jak wygląda kreacja postaci. Do wyboru mam dwie frakcje. Jak już pamiętacie chyba z mojego poprzedniego gameplaya, jest to Liga i Imperium. W Lidze mamy trzy rasy, w Imperium również mamy trzy rasy. No i tak, wchodzimy do Ligi i mamy tutaj Kanian, czyli inaczej ludzi. Mamy elfy, czyli elfy, no i giberlingi, jak to kiedyś określiłem, miśko-kotki, kotko-miśki. Dalej się będę tego pojęcia trzymał, gdyż są to po prostu takie słodziutkie pluszaczki. Mamy tutaj oczywiście klasy, jest ich 2, 4, 6, 8, 9 klas, naprawdę sporo. No i jak widzicie, każda z tych ras ma te klasy inaczej troszkę przydzielone, inaczej nazwane. Dobra, tak to mniej więcej wygląda. Możemy sobie założyć jeszcze hełmy tutaj, oczywiście. Następnie Imperium. To już jest mroczna strona właśnie tego konfliktu. Mamy tutaj Ksadaganian, są to też ludzie, tyle że źli. Są też orkowie, tutaj właśnie ork z gitarką. No i Arisen są to właśnie takie mechaniczne szkielety. Zdejmijmy sobie hełm i zobaczcie, proszę bardzo. Tak właśnie wygląda jego mordka. Tutaj głowa, tutaj jakaś czaszka trochę. No. I tutaj również mamy 9 klas. Klasy są takie same jak w przypadku frakcji przeciwnej, tyle że po prostu inaczej nazwane. No i trochę w mroczniejsze ubranka, można powiedzieć, ubrane. Dobra, klikamy dalej. Powiedzmy sobie, że mamy mistyka. No i możemy sobie wybrać twarz. Twarz mamy naprawdę sporo, bo aż 12. Możemy sobie wybrać jakieś szczegóły, jeśli chodzi o ornamenty. Możemy sobie wybrać fryzurę, mamy również 12 fryzurek, mamy kolorów włosów również, a nawet i więcej, mamy kolorków fryzurek 28. Mamy jeszcze dodatkowe cechy, akurat w przypadku tej rasy jest to jedna cecha, czyli po prostu takie mazaki na oczach. Jest kolor skóry, jest budowa ciała, tak to mniej więcej wszystko wygląda. Możemy sobie jeszcze zdjąć ubranko, zobaczcie, jak ten szkielet wygląda właśnie bez ubranka, taki oto obrzydliwy. Dobra, ja nie będę tutaj już się nad tą kreacją rozczulał, chociaż naprawdę jest prześwietna, prześliczna.
O proszę, jakie ma skromne zderzaki, lipa trochę. Dobra, idziemy na serwer, idziemy grać. Ok, jesteśmy w grze. Naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Z tego co pamiętam, kiedyś na globalnym serwerze, rozpoczynając przygodę z Imperium, po przejściu samouczka trafialiśmy do podziemi pod miastem, a później wychodziliśmy do miasta i tam wykonywaliśmy większość zadań. W tej chwili trafiłem po przejściu samouczka do jakiegoś miasteczka w lesie. Naprawdę bardzo to przyjemnie wygląda, kolorowo. Jestem pozytywnie zaskoczony. Jak widzicie, masa graczy w tej chwili już w tą grę gra, a dopiero cała produkcja ma godzinkę, jeśli chodzi o właśnie naszą polską wersję. Ja tutaj już wziąłem kilka zadanek, mam już czwarty poziom, bo nabiłem go na samouczku. No i teraz lecimy gdzie? Lecimy tutaj. Zaprawa fizyczna. Tak się nazywa zadanie. No i przy okazji zabieramy się za interfejs. A więc tak. Lewy górny róg to jest życie, punkty życia, doświadczenie oraz punkty many. Nasz poziom, nasze zdjęcie. No i tutaj jeszcze flaga wojenna opuszczona. I tutaj jeszcze coś. Przychylność wielkiego męczennika Płama. Coś takiego. Nie wiem co to jest, chyba jakiś buff. Takie coś dostaliśmy. Pod spodem jest życie naszego właśnie tutaj szkraba, naszego goblina. Czy nie wiem w sumie co to jest. Tutaj mamy czat. Oczywiście po polsku. No i teraz mamy tak. Boutique Allods to wiadomo item shop, tutaj nie będziemy zaglądali. Tutaj mamy podpowiedzi, czyli po prostu pomoc. Mamy serwisy społecznościowe, o proszę bardzo. Trzeba coś kliknąć, Ctrl T, no i co tu mamy? O proszę, dołączenie do Facebooka, bardzo fajna sprawa. Mamy komunikację, mamy starcia, czyli pewnie PvP. Mamy kalendarz, też ważna sprawa. Co tu jeszcze mamy? Mamy tablicę ogłoszeń, prawie jak w kościele, ale mniejsza o to. Robimy to coś. No i mamy ustawienia. W ustawienia sobie wejdziemy, gdyż zauważyłem, że większość z Was lubi to oglądać. A więc tak, tak to wygląda, tak to wygląda, tak to wygląda, tak to wygląda i tak to wygląda. Mam jeszcze dźwięk. No i to wszystko chyba pokazałem właśnie przez grafikę. Dobra, bijemy dalej. Wysyłam naszego szkraba na pomoc. No i tak, co tu dalej mamy? Mamy nasze okno, w którym znajdują się statystyki. No jak widzicie, tych statystyk jest 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Olbrzymia ilość. No i niestety, ale musimy je wszystkie ogarnąć, żeby nasza postać była w miarę silna. Wysyłamy znowu naszego szkraba. Tutaj mamy nasze wszystkie rzeczy, które są aktualnie założone.
I co tu dalej mamy? Pasek skilli, pasek energii naszego chowańca, która traci się podczas wykorzystywania swoich umiejętności, warto wiedzieć. Następnie mamy rozwijanie umiejętności. Jak widzicie, umiejętności są w drzeweczku, także wszystko ładnie wygląda. Ja sobie tutaj ten piorunek ulepszę, gdyż chcę, żeby był szybciej używany i zadawał mocniejsze obrażenia. Tutaj mamy nasz... Co mamy tutaj? To się nie otwiera. Jakaś zagroda. Tutaj mamy nasze umiejętności w książeczce. Tutaj mamy gildię. To sobie później zrobimy. Tutaj mamy naszego patrona i runy jakieś. Tutaj mamy ponownie nasze okienko, drzewko skilli, mapa świata. Jak to wygląda? Chciałbym zobaczyć. O, proszę bardzo. Takie kółko. No i co tutaj mam? Dziennik zadań. No i nasz plecaczek. Również tutaj już mamy dużo rzeczy. Nie można się przebrać w czasie walki. Z kim ja walczę? A, z nim. Dobra, to bijemy tą kukiełkę. Zabiliśmy. No i wracamy do miasta, aby oddać zadanie. Level w tej grze, z tego co pamiętam właśnie z mojej przygody z Allods w wersji globalnej, wbijały się stosunkowo początkowo szybko, później już zaczynały zwalniać to tak potężnie. No ale oczywiście gra to typowy quest grinder, można powiedzieć, gdyż po prostu wykonujemy tutaj zadanka. Później może troszkę można pogrindować na jakichś instancjach, tego typu rzeczach, ale początkowo tylko zadania. W sumie nie wiem, jak dalej jest w tej grze, gdyż nie doszedłem tam za bardzo daleko. Dobra, tutaj możemy sobie brać młotek, ale najpierw musimy wykonać zadanie. Dalej co do interfejsu, jeszcze tutaj nie mówiłem tej sekcji. Mamy tutaj emoteczki, piękne, słodkie. Co tu dalej mamy? Mamy jeszcze zadania, mamy jeszcze mapkę, tego typu rzeczy. A my gdzie biegniemy? Biegniemy tutaj, aby co zrobić? Coś zerwać. Zbierz 50 jagód z krzewów rosnących przy alejach i przynieś je coś tam, coś tam. Dobra, to zbieramy. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Hop, zebrane. Tutaj ogólnie to zbieranie później się przydaje, gdyż nasza... Oho, ogromne przycięcia. Widocznie graczy się narobiło. Później to zbieranie się przydaje, gdyż ponieważ dostajemy... Znaczy robimy sobie, jakby to powiedzieć, subklasy właśnie od tego zbieractwa, od tych różnych pierdołasków. No i właśnie to zbieranie nam się przydaje, lub też zbieranie, jakieś tam, nie wiem, wydobywanie jakichś kamieni, tego typu rzeczy. Już mam 15 jagód, czyli proszę bardzo, to się zbiera dość szybko. Ale przycięcia są ogromne. Graczy się narobiło. Dobra. Lecimy dalej, szukamy więcej jagód.
No i tutaj kolega już, jak widzicie, troszkę bardziej przybił z levelem, no i ma już jakąś tarczę, jakiegoś blanta ma, no i zbrojkę w miarę fajną. A my szukamy jagódek. Zbieramy jagódki. Mamy już ich 25. Może teraz trochę coś ubijemy. Zobaczycie, jak mniej więcej walka wygląda. W grze warto wspomnieć o tym najważniejszym aspekcie, czyli o walkach astralnych. Jest to normalnie esencja owej gry. Każda gildia robi sobie statek. Ten statek walczy z innymi statkami. No i może ten statek sobie okupować, może go po prostu sobie zdobyć, przechwytywać. Te walki są naprawdę podobno bardzo, ale to bardzo efektowne. Ja nigdy nie miałem jeszcze okazji przeżyć takiej walki, a szkoda, bo normalnie aż korci człowieka, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda w praktyce. No i jak widzicie, tutaj na razie walka jest w miarę dynamiczna, ale później pojawiają się przestoje, nie ma co tutaj dużo ukrywać. Zresztą po prostu nie jest to gra z typu typowych takich gier dynamicznych, tylko bardziej coś podchodzącego pod World of Warcraft. Co do ścieżki audio w grze jest naprawdę świetna. Muzyka się zmienia, jest w miarę wesoła, skoczna w mieście. Na zewnątrz miasta robi się taka bardziej mrocznawa w niektórych momentach. Co do dźwięków właśnie walki też są w miarę przyjemne, nie drażnią ucha. No i jak widzicie, interfejs cały też bardzo czytelny, wszystkie czcionki, wszystko fajnie jest zrobione. Naprawdę myślę, że chłopaki, które tłumaczyły właśnie tą grę, odwalili kawał dobrej roboty, wszystko fajnie wygląda. Przestój był jakiś tam drobny, bo mieli problemy z serwerem, ale teraz już gra działa. No i 7 dni mamy, aby przetestować ową grę. Ja postaram się w te 7 dni przedstawić wam każdą z klas mniej więcej w oddzielnym filmiku, abyście mieli mniej więcej pogląd na to, co owa gra oferuje właśnie w sobie. No i proszę bardzo, pobiliśmy troszkę potworków. Idziemy znowu na jagódki. Czas nam się już chyba kończy, z tego co widzę. No szkoda, ale niestety taki u nas jest kanał. Nie mamy za bardzo czasu, żeby rozwinąć te swoje pierwsze wrażenia. A więc tak, ja będę sobie zbierał jagódki i będę się z wami powoli żegnał, a resztę zobaczycie na pewno w kolejnych filmikach. Tam również udzielę swojego głosu, gdyż no chciałbym, żeby to wszystko w miarę fajnie wyglądało i żebyście tą grę poznali naprawdę dobrze. A więc tak, ja się z wami na razie żegnam. Do zobaczenia w grze, bo na pewno się zobaczymy. Nie ma mowy, żebym od tej gry tak szybko odszedł. No i może do usłyszenia. Jeśli ktoś na przykład stworzy jakąś gildię, zaprosi mnie tam, bardzo chętnie wpadnę. No tak, do usłyszenia, do zobaczenia. Do party można powiedzieć. Cześć!